Siemaneczko, z tej strony sheewood i widzimy się w kolejnym odcinku z Hearthstone, z ustawek. Ostatnio nam nie udało się ponownie <laughs> znowu nic zrobić, więc spróbuję od razu po nagraniu tamtego odcinka kolejne sobie nagrać, kolejną próbę. Może tym razem pójdzie lepiej. Wiecie, to jest tak, że dopiero zacząłem tą gierkę po przerwie, a to wam zaraz dokończę. Przyjaznego stronnika, wypluj jego statystyki na innego. Okej. To wydaje się fajne. A tu bym mógł wybrać moc specjalną. Nie, myślę, że to może być ciekawe. No i żeby nie było, że właśnie ja się dopiero uczę tej gierki, w sensie uczę się tutaj mechanik, więc myślę, że po czasie będzie szło to dużo lepiej, nie? Ale zobaczymy. Ale coś mnie w nosie kręci. O. Dobra, myślałem, że kichnę, ale jednak się obyło bez tego. Oszczędziłem wam. Pożarcia trzeba użyć? Jak to jest?
Siedmiu nowiutkich przeciwników. Wszyscy gotowi?
Okej, czyli to będzie trzeba używać. No dobra, kiedy strzelasz stronnika, otrzymasz dwa... Dobra, chyba będę wolał iść to. Nie chcę iść pod żywiołaki.
No ej, ja się tu smażę.
I tak, i teraz jak ty strzelasz przyjaznego stronnika, wypluj go statystyki na innego. No i dobra, zobaczymy, jak to będzie szło. Spieczony luzak. <laughs> Zobaczymy, jak to będzie szło. Jak będzie więcej stronników, myślę, że potem można je fajnie rolować tak naprawdę. Sprzedając jedne, boostując inne.
Powodzenia w walce!
Zobaczymy. No, muszę się napić, bo już mi... Oj, chłop nic nie wystawił.
Twoi stronnicy pokazali, co potrafią.
Dostaję banany. Dostaję banany dlaczego? To jest jakiś tryb taki? To mnie zastanawia. Dobra, od razu sobie tak zrobimy.
Nie ma jak dobry biwaczek.
No i to też możemy kupić przecież. Nie wiem, czy ci kolcozwierze będą spoko. No zobaczymy.
Tylko nie spoczywaj teraz na laurach.
No szkoda. Użył tych bananów, czyli te banany, okej, warto je używać.
Mam tu dla ciebie prawdziwy gang świeżaków.
Kupimy sobie to.
Może nie jest to najsilniejszy stronnik, ale da z siebie wszystko.
Kupimy sobie to.
No ej, ja się tu smażę.
Wstawimy kolco zwierza. Spróbujemy pod tego zagrać. Zobaczymy, jak to zadziała. Jednak kolco zwierza spróbujemy sprzedać. Jestem ciekaw też, jak to zadziała wtedy. Okej, czyli tak to będzie. Dobra. Dobra, to nas nic nie interesuje.
Tylko nie spoczywaj teraz na laurach.
Bo teraz jak sprzedam tego, no to jego statystyki też przejdą na innego, więc myślę, że to też będzie spoko. Nawet mam jedną kartę zboostowaną, to że wtedy inne karty mogę boostować w ten sam sposób.
Nieźle sobie radzisz. Oby tak dalej.
Dobra, teraz musimy wybrać sobie naszą misję. Na początku każdej tury otrzymujesz... No nie jesteś pod żywiołaki. Zaklęcia z kart rzucane są dodatkowo... Okej, otrzymujesz kopię karty... Nie, to bym sobie spróbował zagrać w takim razie. Tu nas zbytnio nic nie interesuje, więc ja bym poszedł w level. Kupiłbym to. No i kupiłbym żywiołaka na razie. Wystawimy sobie go. Tu damy plus 2, plus 2. Nie chcę na razie nikomu dawać prowokacji. To przechodzą tylko co? Przyjazd statystyki. Tylko same statystyki, więc stracę prowokację. A tą prowokację bym sobie jednak zostawił na coś innego. Na przykład na niego też nie chcę, no bo on też pójdzie do odstrzału docelowo. Więc myślę, że możemy znaleźć ciekawszych bohaterów na rzucenie tej karty. Tu się zastanawiam, czy w sumie warto trzymać te karty, czy na przykład nie lepiej od razu się ich pozbywać tym zjedzeniem. No, nie wiem, nie wiem. Szkoda, że to natchnienie nie zostaje, nie? I też nie wiem właśnie, czy warto w sumie tę kartę boostować.
Zobaczmy, czy uda ci się utrzymać prowadzenie.
Docelowo może wybiorę coś innego też. Że będzie tutaj moim carry.
Twoi stronnicy pokazali, co potrafią.
Gdy przyjazny stronnik z natchnieniem atakuje, zagrasz na tą kartę, na tą kartę, na tą kartę, czyli ta co atakuje, czy na mnie? <laughs> Aj, to jest czasami takie właśnie niejednoznaczne. Ale na pewno sobie go wystawimy.
Dostawa klejnotów.
Dobra, i to też sobie możemy wystawić.
Zwycięstwo będzie nasze!
Gdy przyjazny stronnik z natchnieniem zaatakuje, zagrywasz na tą kartę dwa krwawe klejnoty. Może na nią, w sensie właśnie na tego. Ja bym poczekał jeszcze tu chwilę. Dobra, to na razie bym jeszcze też poczekał. Zobaczymy, jak to zadziała i czy on będzie się boostował.
Dasz sobie radę. Masz dużą przewagę.
Czyli na niego leci, ok. Zobaczymy też, czy on będzie już na stałe zboostowany, czy tylko chwilowo. Bo jeżeli na stałe, to będę go chciał ulepszać. Jeżeli chwilowo, chwilowo. Ok.
Głowa do góry. Zdarza się nawet najlepszym.
To na razie nie wiem, co będę chciał jeszcze robić. <laughs> Taka kicha z tymi stronnikami. Wybierz przyjaznego demona. No nie, o czym już... Okej, za każdy otrzymuje atak, otrzymuje. Poszedłbym jednak w to. Dobra, zagramy sobie tego pirata.
Złoto w zębach, złoto w kapeluszku.
Tylko po to, żeby go zjeść. I co teraz? I co teraz? Kupimy sobie też tego banana. I na razie nie wiem, kogo boostować, więc chyba poczekamy jeszcze. Myślę, że tutaj nie ma sensu jeszcze rzucać tych kart innych. To chyba bym też dał teraz pierwszy, bo wydaje mi się, że on może boostować na stałe te karty też. I że to się przyda docelowo. Ale jeżeli nie, to też lipka.
Tylko nie spoczywaj teraz na laurach.
Nie fajnie kolejność się ułożyła, ale dobra, jest remis. Myślałem, że tam może miał wagonik, żeby kogoś przywołać.
Mam tu dla ciebie prawdziwy gang świeżaków.
Ale na szczęście nie. Otrzymujesz może sobie zaklęcie z karczmy. Okej. No i tak zrobimy level. I kupimy tego kolcozwierza.
Ciężko dziś dostać klejnoty.
No i dobra, zrobimy sobie w ten sposób. No i on nic więcej nie będzie wnosił, więc sobie go pozbędziemy w sumie. Mamy czwarty poziom. 6, 5, 3, plus 3 plus 1 za co? Aha, za to dostałeś, ok. Czyli nic tutaj się na stałe nie zboostowało, tak? Plus 2 plus 2, czyli ten też nas nie boostuje jakoś zbytnio. No trudno, trudno w takim razie. Ale dobra, no w takim razie i tak ulepszymy tą kartę. No tak jak mówiłem, najwyżej go zjemy później. I ktoś dostanie jego statystyki wszystkie. <laughs> A nie możemy też tak przegrywać ciągle. Możemy sobie jeszcze...
Myślę, że masz spore szanse na wygraną.
Chyba nie było nic ciekawego. A i niedużo brakło. No szkoda, szkoda.
Witaj ponownie. Jak ci się wiedzie?
Dobra, i co tutaj mamy? Tak, kupiłbym to. A jak kupię to i zjem tego, czy to jest zaliczane jako sprzedaż? Okej, wtedy kupię też to. I dajmy sobie na kolcozwierza. Okej, to jest fajne. To mi się podoba. Jemu też możemy dać. I jego się fajnie zboostować rzeczywiście, no. Chyba. <laughs> Mam nadzieję, tak mi się wydaje przynajmniej. I wtedy tego zjemy.
Tak, tego byśmy zjedli po prostu na początku. A potem zobaczymy, Jaką w ogóle mam misję do zrobienia? Bo jeszcze jej nie zrobiłem. Dobierz 35 kart do twojej ręki. Ojejku. <laughs> Myślałem, że to szybciej pójdzie. <laughs> A ja nie wiem, czy gry nie skończymy, zanim ja tą misję zrobię. Ja też się skupiłem w sumie na tym, na kupywaniu levelów.
Zdarzyło ci się kiedyś spotkać Ligę Odkrywców?
Leveli.
Same równiachy. A jakie noszą gustowne kapelusze?
No już mi go zniszczył. Nie fajnie. Okej. To jest git. To jest git.
Nieźle sobie radzisz.
Co my tu mamy?
Oby tak dalej.
To nie jestem pewien, czy nie zadziała to po prostu na jeden rodzaj kart, niestety. Ale kupimy to. To możemy sobie kupić też na kolejną rundę.
Wszystkiego skosztuję przynajmniej raz.
Okej. I to też byśmy kupili w takim razie. A i w sumie niepotrzebnie, no mogłem zostawić. No nic. Ten jest fajnie zboostowany, więc myślę, że to nam sporo da.
Tylko nie spoczywaj teraz na laurach.
Niestety trochę obrażeń weszło. Niedobrze.
Popatrz no, jak się wszyscy tłuką. Dobrze kombinujesz.
Przez to miejsce wierci mi w brzuszku.
Dobra.
No i teraz interes ruszy jak z kopyta.
Tu już na niedużo brakuje, więc chyba zaklęcia sobie zostawię. Chyba jeszcze nie powinienem odpaść. A sobie tak zrobimy, o. Czy jak ci zboostują, to ten powinien się dobrze zboostować, mam nadzieję. Jeszcze 6 kart muszę kupić. O, może będą jakieś tanie karty. Ten też mocno dostał wcześniej, więc może wygramy na niego. Może nie ma jakiejś super talii. Tego pewnie będziemy musieli zwieść za niedługo.
Myślę, że masz spore szanse na wygraną.
Jednak mam mocną talię. Kurde, z 15 się uzbierało tam. Niedobrze, niedobrze.
Mam tu dla ciebie prawdziwy gang świeżaków.
Okej, o czym jeszcze żywiołaka? Nie jesteśmy pod żywiołaki, na koniec nie mamy urloków. No nie, zagrałem dużo zaklęcia daj przejazd nowemu stronikowi każdego rodzaju, no takie. Okej, no kupimy sobie to.
Dobrze będzie zobaczyć ich wszystkich w akcji.
Ile tu mam? 4 karty. Dobra, wystawimy sobie to.
Światłość opuściła to miejsce.
Po to, żeby tego zboostować. Tego zjemy. Nie wiem, czy mam jakieś efekty.
Konkretna będzie ta twoja armia.
Ale wystawimy go i go w sumie też sprzedamy i tego też kupimy.
Też mi się nie podoba. Masz tu trochę złota za fatygę.
I też wystawimy. I tak naprawdę co? Jeszcze raz. Ok, czyli co, też go sprzedam. Źle to zagrałem. Ale niech będzie tak. Zrobiliśmy misję. I co? I rzucimy na razie tutaj. I nie wiem, czy to zaklęcie rzuciło się dwa razy? Chyba tak.
Nie mów innym, ale trzymam kciuki za ciebie.
Szkoda, że się bardziej nie zboostował. Dobra, przynajmniej to wygraliśmy. Na szczęście trafiliśmy na słabszego przeciwnika, znaczy na tego, który już odpadł.
Nieźle sobie radzisz. Oby tak dalej.
To nas nie interesuje. Okej. Tak, no to bym sobie kupił.
Solidny, strategiczny wybór.
Odświeżymy. To nas nie interesuje.
Okej, możemy sobie spróbować to zagrać. Za każdym razem to inne, okej. To byśmy zjedli. Kupimy sobie to i kupimy sobie to.
Dobrze kombinujesz.
Więc ten nam się zboostuje. Odkryjemy stronnika. Spróbujemy sobie to wrzucić. To sobie zagram, żeby sprzedać. To sobie zagram, żeby sprzedać. To możemy sobie gdzieś powrzucać. Tego stronnika sobie zmocujemy. Dobra, możemy to sobie zagrać. I zobaczymy, co z tego będzie. Dobra, mam nadzieję, że ta karta trochę tutaj naszpąci. <laughs>
Świetnie sobie radzisz.
A jak widzę 100, takie coś. No odpadniemy, no odpadniemy jak nic. Niestety. Ja pierdolę. Zawsze odpadam, jak mi się ta talia rozkręca. Tak mi się wydaje, że ona już była w miarę rozkręcona i że tutaj by tam dużo mogło dać to później. <laughs> Piąte miejsce. No nic, no pniemy się na razie bardzo powoli do góry. Ale muszę jakąś inną strategię obrać na kolejny odcinek. No, zobaczymy. To coś mi się hitnęło. No nic, to też wszystko w tym odcinku. Zapraszam do komentowania, subskrybowania, lajkowania i widzimy się w kolejnym odcinku z Hearthstone'a. Trzymajcie się.